No zespół jest, można powiedzieć, skrystalizowany. No, pierwsza jedenastka, wiadomo, jest jak grała w rundzie poprzedniej, doszedł Karol Świdziński. Fajnie to wygląda, ale też jest dużo młodzieży, która aspiruje do pierwszego zespołu i ma szansę w grach właśnie sparingowych, że na dwóch, trzech pozycjach może występować. Kwestia jest tego, jak przepracuje się ten okres, jak w tych grach będą wyglądać.
W tym sparingu było widać, że jednak w pierwszej połowie ci doświadczeni zagrali bardzo dobrze. W drugiej troszeczkę brakowało tej młodzieży.
Tak, zgadza się. Przede wszystkim w drugiej połowie zabrakło doświadczenia. Większość młodzieży i to decydowało. Aczkolwiek był Rafał Bobrowski przy jednej bramce, gdzie doświadczony zawodnik niepotrzebnie wyszedł, starał się rozgrywać, popełnił błąd i padła bramka. Myślę, że jakby się lepiej zachował, to by bramka nie padła. Także, że nie można zwalać na młodzież. Młodzież starała się, różnie to wychodziło, raz lepiej, raz gorzej. Mają jeszcze dużo przed sobą.
Z numerem 16 grał nowy zawodnik. Co to za zawodnik?
Z numerem 16 jest to zawodnik z Gruzji, Kobalia się nazywa. Gra już u nas trzeci czy czwarty sparring. Trenuje z nami, ma certyfikat, staramy się załatwić wszystkie formalności, żeby u nas występował. Jest to 19-letni zawodnik, solidny, bardzo silny. Na pewno może być wzmocnieniem u nas w zespole.
To takie wrażenie miałem, że zespół na razie jeszcze za mocno nie chce z nim grać, jakby go dopiero rozpoznaje.
Nie, myślę, że jest problem komunikacyjny. On za bardzo nie chce się uczyć języka polskiego, może chciałby, ale ciężko mu to przychodzi. W jaki sposób się porozumiewamy. Po rosyjsku też nie za bardzo, bardziej tylko po gruzińsku, bo nawet jak przyszedł tutaj z tatą, też z jednym panem, jak rozmawialiśmy, to ten pan z rosyjskiego musiał tata mu tłumaczyć na gruziński, także że tu jest problem tylko komunikacji. Zachowuje się na boisku w miarę poprawnie, aczkolwiek też tam ma jakieś swoje zagrania piętkami i zewnętrzną częścią, ale naprawdę jest to pożyteczny zawodnik.
Mhm. No bo nieraz jest tak, że dostaje piłkę, oddaje, zgra, wychodzi na pozycję i już go tam nie widzą na tej pozycji koledzy. Nie?
Bo mówię, no to może się też jest troszkę tremy. Ostatnio na treningu też mu zwróciłem uwagę, bo do partnerów mówi bardzo cichutko, tak jakby się krępował, a ja mówię, to trzeba krzyknąć solidnie, żeby ciebie usłyszeli, zobaczyli. Wiadomo, że każdy ma jakieś tam wybory podczas rozgrywania akcji. No, żeby zwrócić na siebie uwagę, no to trzeba być zdecydowanym.
Teraz tak, intensywność gry tego pierwszego podstawowego składu, to wysokie podchodzenie pod obrońców. Tak będziecie chcieli grać w rundzie wiosennej całe 90 minut, to będzie ciężko wytrzymać.
Oczywiście, że będzie ciężko, ale po to jest ten okres przygotowawczy. Ciężko, my naprawdę pracujemy.
Wbrew pozorom to wygląda się na boisku, że chłopacy się starają, że tak dużo biegają. Wydawałoby się, że powinni być zmęczeni, ale naprawdę można podejść do nich albo przyjść na trening, zobaczyć, ile biegają, w jakim tempie biegają, nie obijają się, a to tylko świadczy bardzo dobrze o ich charakterach, bo na każdy sparing podchodzą bardzo zmotywowani, pełni zaangażowania i nawet właśnie podchodzenie pressingiem, gdzie sobie zakładamy, wychodzi to w miarę dobrze. Wiadomo, że to kosztuje dużo zdrowia i nie będziemy pewnie tego stosować przez całe 90 minut, ale gramy praktycznie po 45 minut, gdzieś tam niektórzy zawodnicy po 60-70, czyli tam jak połówkę troszkę ciężej popracują, to się na pewno nic nie stanie.
Kamil Gołębiewski? Dzisiaj go nie było.
Dzisiaj zadzwonił do mnie, rozmawialiśmy rano, grypa żołądkowa, złapała go wczoraj wieczorem, jeszcze był na treningu, naprawdę ciężkim treningu. Dał z siebie wszystko, jeszcze się śmialiśmy, że dzisiaj będzie chciał pobronić, czy nie będzie za mocno. No ale jednak po rozmowie to naprawdę nieciekawie wyglądało i oby do środy się wyleczył.
To znaczy także Kamil wraca również.
Takie mamy chęci.
A to już za szybko mówić, kto będzie pierwszym? Kamil czy Szyciuła?
To dyspozycja. Wiadomo, że lepsze warunki fizyczne ma Kamil, a Łukasz słabsze, ale Łukasz dobrze gra nogą, no Kamil też. Przytrafiają się błędy jednemu i drugiemu. Kamila też znam, wcześniej u nas grał i też te mecze bywały różnie.
Bo to może nie będzie chodziło o to, kto dobrze gra nogą, tylko kto głową najlepiej gra z nich.
Tak, jak w danej sytuacji się zachowa i najważniejsza jest rzecz taka, że jest rywalizacja, że niech czuje jeden i drugi oddech na plecach, wtedy na pewno to będzie na plus. Także że to bardziej o to chodzi.
To jeżeli chodzi o rywalizację, to chyba największy kłopot w takim razie jest ze stoperami, żeby tam była rywalizacja w stoperach.
No jest, nie da się ukryć. Mamy dwóch podstawowych. Gdzieś tam w zanadrzu próbujemy innych zawodników. W razie nieszczęścia, jeżeli się przytrafią kartki czy kontuzje, musimy mieć jakąś alternatywę. No to jest deficyt na tą pozycję, na tą chwilę.